Jednym z podstawowych naruszeń przepisów RODO przez podmioty lecznicze jest brak pełnego wdrożenia przepisów RODO w ramach działalności podmiotu. Polityka bezpieczeństwa danych w podmiocie leczniczym, oprócz opisu procedur, opisu praw związanych z praw i obowiązków związanych z przestrzeganiem przepisów RODO, powinna zawierać także szereg załączników, które ułatwiają wdrożenie i przestrzeganie przepisów RODO. Monitoring w podmiocie leczniczym może być prowadzony zgodnie z określonymi wymogami prawnymi. Przede wszystkim monitoring może dotyczyć wyłącznie zapisu obrazu, bez możliwości jednoczesnego zapisu dźwięku. Klauzula informacyjna RODO stosowana przez podmiot leczniczy powinna zostać zweryfikowana także pod kątem aktualności danych. Przede wszystkim dotyczy to danych administratora czy danych inspektora ochrony danych osobowych. Powierzenie przetwarzania danych osobowych następuje pomiędzy administratorem, który jest właścicielem danych, a tak zwanym procesorem, który w imieniu administratora przetwarza te dane. Kolejną kategorią danych, danych szczególnych, są dane medyczne. Są to dane szczególnie istotne z punktu widzenia działalności podmiotów leczniczych. Takimi danymi są w szczególności wszelkie informacje dotyczące stanu zdrowia pacjenta, zarówno stanu zdrowia psychicznego, jak i fizycznego, i dotyczą informacji przeszłych, obecnych, a także prognoz zdrowotnych. Jak wynika z analizy raportu NIK dotyczącego kontroli przestrzegania przez podmioty lecznicze przepisów RODO, prawie 40% kontrolowanych podmiotów nie przestrzegało przepisów RODO w procesie rejestracji. Jednym z podstawowych przykładów naruszenia przepisów RODO jest wywoływanie pacjentów przy użyciu nazwiska, czy imienia i nazwiska, ale także naruszeniem przepisów RODO jest wywoływanie pacjentów przy użyciu opisu fizycznego czy opisu choroby. Do naruszenia przepisów dotyczących ochrony danych osobowych dochodzi także wskutek niewłaściwego zabezpieczenia dostępu do danych osobowych.